Cześć, dzień dobry bardzo. Dzisiaj znajdujemy się w nieco innych okolicznościach. Jesteśmy przed Muzeum Józefa Piłsudskiego w Sulejówku. Jest 10 listopada, tu się dzisiaj już zaczynają wielkie uroczystości z okazji 11 listopada, a ja chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o wyjątkowej relacji, jaka łączyła Józefa Piłsudskiego z jego żoną Aleksandrą Szczerbińską. No bo to jest też kanał, który jest poświęcony relacjom, psychologii i ja myślę, że warto w ten wyjątkowy dzień, to wyjątkowe święto, jakże szczęśliwe dla Polski, bo trzeba tu dużo mówić, to jest odzyskanie niepodległości, warto o tym wspomnieć. Ten kanał jest poświęcony relacjom, rozwojowi, psychologii, ale też teraz zmieniam trochę jego formułę, tutaj będzie więcej historii na pewno, ponieważ uważam, że historia i psychologia to są takie dwie dziedziny, które warto, aby każdy znał, ponieważ jeśli się historię zna i wie się, jakie błędy przodkowie popełnili w przeszłości, nasi dziadkowie, rodzice, to z tego warto wyciągać wnioski i nie popełniać tych samych błędów ponownie. A psychologia to jest taka dziedzina, która daje wiedzę, samoświadomość i daje narzędzia wiedzy do tego, jak budować lepsze relacje, jak budować lepsze związki, jak poukładać się lepiej samemu ze sobą. Także to są moje dwie ogromne pasje, historia i psychologia, i ja bym chciała dziś Ciebie zarazić, między innymi przez to, że opowiem Wam troszkę o relacji Józefa Piłsudskiego i Aleksandry Piłsudskiej. To ruszamy w wyjątkowe to miejsce. Jesteśmy na terenie posiadłości Józefa Piłsudskiego i Aleksandry Szczerbińskiej. No, niegdyś tutaj mieszkali, częściowo przebywając, on przebywał w Belwederze, w Warszawie, a częściowo tutaj pomieszkiwali właśnie w Sulejówku. Tutaj właśnie mieścił się dwór, który Józef Piłsudski dostał od swoich przyjaciół, legionistów. I on podobno był tak wdzięczny swoim właśnie przyjaciołom, legionistom, tym, którzy tak wierzyli w Ziuka, bo tak mówiono na Józefa Piłsudskiego, że zdecydował się, jak już był marszałkiem, jak już pełnił tę funkcję w rządzie, nie brać pieniędzy, wynagrodzenia rządowego. Zdecydowali się, że on i za namową jego żony, w zasadzie z poparciem, że będą żyli tylko z jego pracy pisarskiej. Ta praca pisarska Józefa Piłsudskiego nie przynosiła zbyt wiele dochodów i oni żyli skromnie, ale Ola Szczerbińska, Ola Piłsudska była też taką kobietą, że jej nie zależało na wystawnym życiu, na bogatych strojach. To, na co oni głównie potrzebowali pieniędzy, mieszkając w tych okolicach, tam w dworku, to były przyjęcia, wizyty, bo Piłsudskiego Józefa odwiedzało wiele osób, legionistów, przyjaciół właśnie w tym dworku. No i wiadomo, że potrzeba było na to jedzenie, na te przyjęcia, na to głównie szły pieniądze. Trochę później trzeba było wygospodarować, no i tutaj gospodarność Aleksandry Piłsudskiej zrobiła swoje, że znaleźć pieniądze na wykształcenie dwóch córek.
Józefa Piłsudskiego i Aleksandry Szczerbińskiej, Wandy i Jadwigi. Tutaj Aleksandra bardzo wspomagała Józefa Piłsudskiego. Miałam niegdyś na Podlasiu dom zwany Kamiennym Dworem, symbol ojczyzny, bo to jak Soplicowski wśród drzew, podmurowany i na wskroś polski, bliższy był jej sercu niż Belweder. Kiedy opuściła Polskę, która tak wiele znaczyła dla niej i dla jej pokolenia, miała 57 lat i dalsza część jej życia upłynęła już na migracji. To jest z książki bardzo dobrej zresztą, Kobieta, którą pokochał marszałek, opowieść o Oli Piłsudskiej, Katarzyny Drogi. To już nie jest nowość, już ona jest dawno na rynku, ja ją mam od dawna w swojej biblioteczce. Mam sentyment do Aleksandry Szczerbińskiej, ponieważ ona pochodzi z Suwałk, no i tam też okolice Podlasia są bliskie jej sercu. Ja też jestem dziewczyną, która pochodzi z Podlasia, więc rozumiem tę duszę nostalgiczną i myślę, że o takiej kobiecie, jaką była Aleksandra Piłsudska, warto mówić, bo to jest kobieta, która przeszła w życiu bardzo dużo, była nieugięta, przesiedziała w więzieniach. Ona przenosiła broń, przenosiła naboje, działała właśnie w konspiracji, opiekowała się słabszymi, cierpiała głód, cierpiała niedożywienie, będąc najpierw w więzieniu carskim, później w więzieniu, które było zawiadowane przez Niemców, bo ją ciągle gdzieś wsadzano do więzienia. Prowadziła też tułacze życie, ponieważ najpierw wyjechała z tych Suwałk do Warszawy i tutaj uczyła się w szkole handlowej. Ona chciała pracować, chciała na siebie sama zarabiać, chociaż podobno nie chciała być nauczycielką, ani też lekarką, bo takie były plany, ponieważ jak zobaczyła ekshumację zwłok na cmentarzu, to odleciały jej całe te ochoty, żeby być lekarką. Dlatego związała się właśnie ze szkołą handlową. Był taki okres w życiu, gdy musiała wyjechać do Lwowa, już znała Piłsudskiego, ale tam ją rzuciło życie, tam prowadziła działalność też konspiracyjną. Co ciekawe, gdy już wróciła do Warszawy, na 2 lata przed odzyskaniem niepodległości Piłsudski był już tutaj. Oni żyli w nieformalnym związku przy ulicy Mińskiej na warszawskiej Pradze, no bo wtedy Józefowi Piłsudskiemu pierwsza żona nie chciała dać rozwodu, a on czuł powinność, żeby jednak trwać w tym związku, ponieważ ona miała córkę, która jej zmarła na chorobę. Jakiś atak był trzustki czy woreczka żółciowego. To nie była córka Józefa Piłsudskiego, tylko córka Marii z pierwszego małżeństwa. No i trochę szkoda mu było zostawiać kobietę, która straciła dziecko. I dopiero Aleksandra Piłsudska wzięła z Piłsudskim ślub, gdy urodziła się ich pierwsza córka, gdy on już piastował funkcję tutaj w Belwederze, gdy już Polska odzyskała niepodległość. Ale co ciekawe, Aleksandra Piłsudska, gdy dowiedziała się, że jest w ciąży z Józefem, miała 34 lata. Była dość późną mamą, taką dojrzałą jak na tamte czasy. I przez całą ciążę Piłsudski nie był z nią. On został osadzony wówczas w twierdzy w Magdeburgu I ona musiała sama być w tej ciąży. Była w Warszawie, z powrotem po swoich wojażach lwowskich wróciła do Warszawy, też działała w konspiracji, pracowała w fabryce i ona musiała przez tą ciążę przejść sama, nie miała do pomocy żadnych ciotek, sąsiadek. Urodziła też w samotności i mało tego, ona już 11 dni po porodzie musiała wrócić do pracy pod pachą z noworodkiem, z małą Wandzią musiała wrócić do pracy, do fabryki. Wyobrażasz sobie, moja droga mamo, kobieto, że wracasz do pracy 11 dni po porodzie, będąc w połogu. Oczywiście i to nie do takiej pracy, że siadasz za biurkiem i pracujesz zdalnie, tylko idziesz normalnie do fabryki. Aleksandra Piłsudska, wówczas jeszcze Szczerbińska, tak właśnie musiała zrobić. Później los ją trochę wynagrodził, ponieważ ona z Józefem wiodła już takie spokojniejsze życie. On raczej, a w zasadzie ta jego praca pisarska dostarczała im pieniędzy, chociaż to też nie było dużo, tak jak już mówiłam, ale jednak ona oddała się tym swoim obowiązkom pierwszej damy, oddała się obowiązkom bycia mamą, wychowywania córek, dbania o ich edukację i też mówiła swoim córkom, że muszą się uczyć, muszą być samodzielne i umieć zarobić na swoje utrzymanie, bo Aleksandra taka właśnie była. Chodzę tu teraz wokół terenów, na których znajduje się dworek Milusin, a także drewniak, taki mniejszy dom należący do Józefa Piłsudskiego i jego żony. Tam nieopodal jest właśnie muzeum. Co takiego łączyło Józefa i Aleksandrę Szczerbińską, co czyniło ich małżeństwo wyjątkowym? Wspólna pasja. Wspólna pasja polegająca na tym, że oboje bardzo mocno dążyli do tego, żeby doprowadzić Rzeczpospolitą, żeby odzyskała niepodległość. Oboje walczyli w ruchach niepodległościowych, w bojówkach. Aleksandra Szczerbińska była o tyle wyjątkową kobietą w oczach Józefa Piłsudskiego, bo była zupełnie inna niż jego pierwsza żona Maria. Jego pierwsza żona Maria też była podobno patriotką, tylko ona, że tak powiem, była statyczna. Siedziała cały czas w miejscu w Krakowie, podczas gdy Piłsudski podróżował, organizował legiony, przesiedział w więzieniach swoje, był w szpitalu psychiatrycznym, ponieważ żeby się wydostać z jednego z więzień, musiał udawać umysłowo chorego. I to czyniło to małżeństwo wyjątkowym, bo oni się razem rozumieli. Oni mieli wrażliwość oboje na potrzeby Słabszych, na to, jaka bieda panuje na przykład w Warszawie, w niektórych rejonach. Aleksandra, gdy tutaj mieszkała, bo ona studiowała w Warszawie, studiowała w szkole handlowej, widziała na przykład te rejony biedy na warszawskiej Pradze, na Powiślu, to są takie rejony, gdzie mieszkała kiedyś biedota warszawska. Warto wiedzieć, że Aleksandra Szczerbińska pochodziła też z bardzo patriotycznej rodziny. Jej bliscy ginęli w więzieniach carskich, prześladowani, torturowani, więc ona wyrastała w takim duchu patriotycznym. Jej rodzice w ogóle wcześniej zmarli i ją wychowywała babka i siostra matki i wpajały w nią taki patriotyzm, taką działalność na rzecz tego państwa. I w ogóle jej babka, jej ciotka, babka bardziej pochodziła już z czasów, gdzie kobiety angażowały się w działalność niepodległościową, gdzie one brały udział jako kurierki, jako łączniczki w powstaniu styczniowym, pomagały powstańcom, leczyły, operowały, dostarczały wiktu i opierunku. No dlatego też Aleksandra Piłsudska wyrosła w takim patriotycznym domu i to ich z Józefem Piłsudskim połączyło. Podobno Józef Piłsudski, jak był naczelnikiem państwa, marszałkiem, bardzo się liczył ze zdaniem swojej żony. Jak czegoś nie mogli przeforsować jego współpracownicy, to szli do Aleksandry, bo wiadomo było, że on jej posłucha. Bardzo szanował swoją żonę. On w ogóle pod jej wpływem szanował kobiety i Piłsudski był takim <laughs> jednym z pierwszych feministów. Wiecie, że Polska, Druga Rzeczpospolita, jako jedna z pierwszych w Europie, pierwsza nawet niż Francja, dała Polkom prawa wyborcze, a to się stało między innymi za sprawą Józefa Piłsudskiego i namową jego żony Aleksandry. Także taka to była miłość Józefa i jego żony Aleksandry Piłsudskiej i pasja, ta walka narodowo-wyzwoleńcza, która ich połączyła, opieka nad najsłabszymi, nad ubogimi, wspieranie legionistów. Oni mieli takie społecznikowskie serce, pewnie tak też dlatego działali w PPS-ie i zaangażowali się w działalność konspiracyjną. Ciekawa to była para, polecam się zapoznać z biografią Aleksandry Szczerbińskiej. Natomiast ja ze swojej strony bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. W mojej książce Hiszpański mąż będą takie tony też o silnych kobietach, tam będą silne kobiety, które też będą brały później udział w ruchach narodowo-wyzwoleńczych, które będą się opiekowały najsłabszymi i dzięki którym ten kraj nie odzyskałby niepodległości. Aleksandra Szczerbińska i jej wsparcie dla Józefa Piłsudskiego sprawiło, że on był takim wodzem, a nie innym. W filmie książkę Hiszpański mąż można kupić cały czas w przedsprzedaży, zostawiam link pod spodem. To też jest opowieść o wyjątkowej i silnej kobiecie, która też działa na rzecz tego kraju.